Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich serdecznie na wojnie z lepszym atakiem. Jeśli chcecie zagrać w polską grę podobną do Empires and Puzzles, zainstalujcie Gemstone Legends z linku z opisu filmu lub kodu QR. W bonusie dostaniecie nagrody z grafiki oraz epicką Meralię. Zapraszam do gry. Jakiś czas temu był balans. I ten balans tak namieszał, że coraz trudniej gra się wojny. Ale może to i dobrze. Bardzo dużo niepełnych ataków, ale to zarówno z jednej i z drugiej. To nie jest szybka wojna, natomiast u nas jest raz, dwa, o tu dobra seria widzę była, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8. To jest nieprawdopodobne. 8 zer. 8 zer, nie liczę ataków jednopunktowych typu 5, typu 1, typu 6, bo tego było kilkanaście. Ale zobaczcie, tyle zer na wojnie z lepszym atakiem. To się zdarzało na szybkich wojnach. To wtedy tak, bo tam odpaliło coś, ale teraz to jest po prostu pogrom, gra się zupełnie, zupełnie inaczej. No ale dobra, my gramy inaczej, a trzeba robić swoje. I co my tu możemy zrobić? Turbo dobra postać. A zaatakujmy żółtym, spróbujemy wykończyć po prostu. Tylko żółty tu mi nie za wiele da. No ale dobra. Może się jak się pozbędziemy tanka, to komuś innemu będzie łatwiej uderzyć. Dane o wrogu. Diohan zabiera umiejętności, jeżeli się nie mylę. I przekazuje swojemu, więc na siebie nie za bardzo możemy. Ten potężne obrażenia. Zablokuje, ok. To co my byśmy chcieli? A dajmy tego zielonego dziada, on tu nam się za bardzo nie przyda. A jeszcze raz zobaczmy, co my tu mamy. Tu ściana pułapka i tarczę lodu na planszy. I potężnie regeneruje. Ła! No chciałbym tu móc przynajmniej tanka wytłuc. Zobaczymy, czy to mnie się uda. Oby. Bo bez tego będzie ciężko. Przeciwnik na razie póki co nie atakuje, mimo że zostało 6 do końca. Ach, żółty, mamy żółty. No to żółty nie jest najgorszy, ale nie wiem, czy jest go aż na tyle dużo, żeby tutaj, no właśnie, coś sensownego zrobić. Uciekł mi żółty, cholernik, i dzięki temu odpaliła Diohan. A to słabo. Tu odpalimy jeszcze raz żółtego.
To pozwoli mi się naładować i... No, nie pozwoliło mi się to za bardzo naładować. Muszę przyznać, że spodziewałem się troszkę więcej. 210, czy pobocznie zada 210? Nie wiem, ale dobijemy najwyżej tym. Tak to się udało zrobić. Tu wprawdzie będzie mocne walnięcie, ale osłabione troszkę. Na szczęście. Tu dobijemy żółtym po raz kolejny. To niedobrze. Tego wolałem uniknąć. Kolejne mocne, bardzo mocne strzały. No i kolejne ładowanie przeciwnika, którego ładować nie chcieliśmy kompletnie. Drugiego już się pozbywamy, bo po takim strzale to tu nic ze mnie nie zostanie. Wywalimy czerwonego, bo jest go w bród. A i tak niewiele przeciwnikowi zrobiliśmy. Tu naładujemy znowuż misia pysia. Tygrysek, zobaczcie, już trzeci raz odpala. A ja się naładowałem raptem raz. A on już mi trzech wykończył. Taki kurde cwaniak. To jest nieprawdopodobne. Co ja tu mogę z wielkiego zrobić? Kolory wszystkie są, ale nie dokładnie te, które bym chciał. Nie, tu już nic więcej nie wymodzę. Równie dobrze mógł teraz uciec, ale tak to nie ma sensu. Niech mnie sobie wykończą powoli. Żółty nie idzie, ale to już mniejsza z tym żółtym. No właśnie. Tak. Tak to właśnie poszło. Dane. Adalina. Ja bym tu może poszedł fioletowym. Fioletowym. Czy ja bym chciał pójść fioletowym? Tak, tu bym chciał pójść fioletowym. No co jest? Przycięła mi się gra, albo mi się zagrzał telefon. O, dobra, ruszyło. Jest cholernie gorąco dzisiaj. Coś mi tu chyba znowu mamy Diohan na froncie, nie? No właśnie, nie do końca przemyślałem ten temat, ale dobra. Kurde, no teraz żółtego jest w bród. A teraz to jego nie potrzebuję za bardzo. To jest najciekawsze.
Teraz tego może wcale nie być. Natomiast wolałbym fioletowego, którego było od groma w poprzedniej walce, a którego prawie w ogóle nie ma teraz. Ciekawostka Dropsa. Jak to się wszystko zmienia. No dawaj, fiolet, dawaj. Tego wolałem uniknąć, bo unik jest mi tu kompletnie do niczego niepotrzebny. Mam nadzieję, że oczyści mi moje kluczowe postacie, czyli właśnie to była jedna z tych, ale niestety Diohan była drugą z tych. Ale to już się nie do końca udało. My dalej ładujemy w Diohan. I to się udało poniekąd, ale nie najlepiej. Nie chcę jeszcze odpalać tego wariata. Dobra. Co my tu mamy? Diohan to normalne. Damy sobie leczonko, damy sobie tak i damy sobie tak. I miejmy nadzieję, że tu już coś poleci ciekawego. No i znowuż Diohan pozabiera nam wszystko w tej chwili. Nie sądziłem, że tak szybko się odpali. Ale się odpaliła. I nic na to nie poradzimy. No trzeba tą mędę po prostu wybić, no bo co zrobić? <laughs> Tu bym tych ćwoków chciał się pozbyć. Dobra, żeby mi tu nie kradli. Rabuś nie kradnij. Tego nie chciałem, bo nie chciałem ładować znowuż Diohan, która się znowuż naładuje. Na szczęście nie. Uff, ale to i tak nie jest łatwo. Na szczęście tutaj teraz jesteśmy troszkę chronieni i troszkę się wyleczymy i troszkę się znowuż podładujemy. No dobra, jest szansa wygrać ten najazd. Póki co na razie to widzę, bo nas tutaj będzie troszkę osłaniała nasza zielona. No, teraz jesteśmy w domu. Teraz to już jesteśmy w domu. Zrobimy tak i tak, bo tu wejdziemy klocuszkami, a tam wejdziemy umiejętnością. I killer nie żyje.
Ale trzeba się narypać. No dobra, jeden jest do dobitki. Ach, ja go dobiję, co będziemy się tam szczypali. I zrobimy tak. Weźmiemy sobie Kunczenka. Może weźmiemy sobie tę. Może weźmiemy sobie tę postać i weźmiemy sobie z żółtych coś jeszcze. Może tak i może tak. Dobra, walić to. 3-2 pójdziemy. Coś zmienimy. Zobaczymy, czy to wyda, czy nie wyda. Jeden żółty. Jeden fioletowy. To lecimy dalej. Fioletowy i żółty. I fioletowy. I żółty. Dobrze. To teraz zrobimy tak. Tu mamy opór, a tu mamy zwłokę. Robimy tak. Raz, dwa, trzy. I prawa czy lewa? Lewa, bo prawa jest zablokowana. Dlatego wybierzemy sobie tą. I weźmiemy, zrobimy sobie tak. Zobaczymy, co to tam ciekawego wpadnie, spadnie. Tam się samo wyżarło, super. Tu się zgolimy fioletowym trochę. Wprawdzie teraz mi Papa Smurf przywali. Ale niech sobie wali. Za dużo nie narozrabiał. O, niech się sam wykończy, co ja go będę. Jego tornado wytornaduje. Weźmie go w swoje obroty. I tym sposobem mamy reset. I tym sposobem szukamy kolejnych mocnych postaci. Tu jest znowuż srogo. I tu bym wjechał kolorem niebieskim. Raz, dwa, trzy, cztery. Gotowe. Dane o wrogu. Co robi nasza pani? Ładunek. 200 wszystkim przeciwnikom. Zabójca ninja. Wysysa efekty leczenia. Będzie bardzo turbo ciężko. Ale trudno, bo zrobimy sobie to jeszcze. Którym lekarzem? To jest pytanie. Efekty leczenia, czyli albo czyszczenie, albo blokowanie. Ja bym dał tu czerwonego i dałbym czerwonego blokującego umiejętności, a właściwie nie umiejętności, tylko narzucanie na mnie wszelkiej maści syfu.
Zobaczymy, czy czerwony będzie, zobaczymy, czy niebieski będzie. Tyle rzeczy musimy zobaczyć. Niebieski jest w postaci 7 klocków. Jeszcze nie pykło. Czułem, że ona teraz wejdzie, ale dobra, niech se wejdzie. Bo my sobie wejdziemy teraz w nią. Dobrze. Jedno. Tu miejmy nadzieję, że coś sobie załadujemy. Załadowaliśmy. Drugie. I schodzimy z czerwonym, żeby się jeszcze podpiąć trochę. Bardzo się cieszę z tego ataku, chociaż, no właśnie, nie, mimo wszystko się cieszę. Kolejne śmieci na mnie narzucone. Widzę, że ktoś tu poszedł ewidentnie w obsztalowanie mnie jakimiś minionami. Ale my zrobimy teraz tak i zrobimy teraz tak. I powinniśmy dwóch przynajmniej, jeśli nie trzech, wykończyć właśnie, co spowoduje, że sporo umek będzie tutaj. 235 od obrażeń na turę i jeszcze wzmacnia zdrowie i jeszcze go zboostujemy tym atakiem. Dobra. No to co, idziemy dalej, idziemy wyżej. Kolejne trzy są dobrze. Tu już mamy dobry plusik, to robimy następny atak. Unik. No dobra, no chcesz unik, to rób unik. Nie za wiele mi tu namieszasz. Znowu zrobimy tak. Tu już się wprawdzie załadowało, ale się nie odpali. Enzito. Despacito. I 5592 poległo za 59 punktów. Dwa ataki mi zostały. To jest zielony i jeszcze jakiś tam. 5440. 5307. 37, 19. 156. Tu jest potwór 39, 20. Co my sobie tu możemy poszukać? 38, 19.
4300 to nie szalałem się. A tutaj 35, 18. No dobra, ten tu był mocny bardzo, w sensie punktowo. 39, 20. Spróbujmy go zaatakować. Niebieski. Musi mieć turbo mocne postacie. W sensie HP. Gotowe, czekajcie, dane. Ta Conchita, ta Conchita. Dobra. Ja go pojadę zielonym. A właściwie spróbuję go pojechać zielonym. I spróbuję go pojechać czerwonym. Chociaż... Nie, czerwonym muszę, bo na końcu mi został czerwony, więc muszę wziąć niebieskiego lekarza. Proste. Nie ma co tutaj kombinować. Trzeba mocno atakować. Zobaczymy, czy po raz drugi mi się uda, czy nie. Fuh. Jeden zielony. Drugi. Spoko. Zrobimy tak. I tak. I zrobimy tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Cholera, brakuje mi jednego. Dobra, zjedźmy tak. Szukam jednego zielonego klocka. Ale zrobimy to wcześniej tak. Zobaczymy, kim on tutaj... O, są, świetnie. Myślałem, że lewą stronę wykończy. Nie wykończył. Ale ten wykończy, podejrzewam, prawą stronę. Pięknie. Super. Nawet czerwony mi się nie załadował. Nie było takiej potrzeby. Bo zielone klocuszki poszły na tyle dobrze, że byliśmy w stanie wykończyć pana killera po raz drugi dzisiaj. No dobra. I kogóż my tu jeszcze mamy? Co znowu tego wariata? Tacy w sumie najmocniejsi chyba. Ten ma też bardzo ładny zestaw. I mi został kolor czerwony. A co robi ten niebieski? Zadaje. No dobra, no co mam zrobić? No, atak to nie jest dobry pomysł. Ale i tak go wykonam. <laughs> Nie można mieć samych dobrych pomysłów. Czasami trzeba mieć pomysły zdziebko gorsze.
I to jest właśnie jeden z nich. Tak przynajmniej mnie się wydaje. A co będzie, to się okaże po prostu za chwilę, za sekundę. Albo się uda, albo się nie uda. Jak będzie zielonego, tak jak czerwonego, tudzież czerwonego, tak jak zielonego, to wejdziemy jak dzik w sosnę, ale już widzę, że nie do końca tak to ładnie wygląda, jak ja bym chciał, żeby to wyglądało. Dobra, niebieski też możemy, bo on nas trochę uratuje potem. Gdzieś tam, mam nadzieję. Tylko żeby on zechciał schodzić mi tutaj. Pięknie. Wszystko pięknie, tylko niestety brak klocka czerwonego zupełny. Niebieski spada i to jest super, ale ja tu się samym niebieskim niestety nie obronię, bo on tylko na przetrwanie pójdzie, chociaż mi teraz pewnie wybije kogoś, bo on tam za 1000 właśnie, chciałem powiedzieć 300 gdzieś tam atakuje. No dramat jest. No fajnie, że teraz wszedł czerwony, ale to jeszcze jest za mało. Diohan już po raz drugi. Ja wprawdzie za chwilę załaduję czerwonego, ale to oni też już są turbo zbostowani. No i niestety teraz ta pinda mnie walnęła. I tutaj srogo. Robimy tak i tak. Do tego tak i tak. I gówno to dało. Nie pokonaliśmy baby. Liczyłem na to, że po prostu Diohan zdechnie, ale nie zdechła, a się uleczy teraz. A ja nie mam czym jej dobić. I będzie mi zabierała w tej chwili kolejne umiejętności. Tutaj obawiam się, że mogę nawet zero walnąć, jak oni się dobrze poleczą, a ja nie dostanę czerwonego. A nie dostaję czerwonego cały czas. Mimo wszystko, mimo że bym bardzo chciał. Nie mam już niebieskiego lekarza. Co pan uważa, co pan zrobi bez lekarza? No, będziemy oscylowali w okolicy zera. Zobaczcie, co ja mam Diohan już na wykończeniu, to ona się odradza, bo... Czy odradza, w sensie regeneruje, nie? Nie mogę tylko ją ładować, bo nic innego mi nie przychodzi do głowy, żeby znaleźć te czerwone klocki, ale tu trzeba będzie spierdzielać. Znowuż leczenie. No tu jak nie ma klocka, mimo że długo jestem w stanie przetrwać, jak widać, to nie jestem w stanie nic kompletnie zrobić, nawet jak przetrwam.
No, chyba zdobyłem z jeden punkcik, myślę, maksymalnie. Podjohan była trochę naruszona. No, tak jak powiedziałem, jeden punkcik Podjohan naruszona, mimo że 3 razy już miała poniżej 100 energii zdecydowanie. To jest to, co ja zawsze mówię, że gra zawsze robi tak, że jakimś cudem zadajesz mniejsze obrażenia i zawsze na końcu tam poniżej 160, 30 życia zostaje. No ale dobra, no nie ma dobrego ataku. Nie wiemy, co robi przeciwnik, bo on nic nie robi na razie. 200 punktów jest, 236, więc tragedii jakiejś wielkiej nie ma. No ale to nie jest wynik, którym się można chwalić w internetach. Natomiast przeciwnik jest turbo dobry, ma bardzo dobre postacie w większości. Widać, że dużo jest nowych postaci, wszelkiej maści, bardzo mocnych postaci. No też widać, że wszyscy powyżej 5, bardzo dużo 5500, 5300, znowuż 5500, 5400. No dużo więcej niż u nas niestety, obawiam się. Chociaż po tym balansie też podskoczyły wszystkie do góry. U nas jest jednak trochę 5100, jak widać 5100, 5200 bardziej oscylujemy w tych wynikach i aż jestem zaskoczony, tu nawet widać 5, 5100, znowuż, zobaczcie, cała druga linia 5100, 5200 i aż przyznam szczerze 4900. Co tu się... A, no Andzia to jest... Andzia, pozdrawiam cię serdecznie. Osoba, która ma milion kulek i ma taką teorię, że nie przełamuje. Nie wiem czemu. Mistrzostwo świata dla mnie, nie? No ale po co przełamywać postacie? Przecież kulki można wykorzystać, nie wiem, w życiu. Może pójdzie na paznokcie i wykorzysta kulki. <laughs> Nie mam zielonego pojęcia, nie rozumiem, nie daje się nasza Andzia przekonać do tego, żeby przełamać chociaż na przykład no Kufu czy Basteta, którego używa. I dlatego jest 4900. No teraz bez przełamań to już nie poszalejemy. Wracając do tematu, nie wiem, co chciałem powiedzieć. Przeciwnik turbo mocny, no bardzo mocny. No nie ma co powiedzieć, tak jak powiedziałem, nawet nie tyle chodzi o te cyferki, które tu są, bo ja zawsze mówię, że powtarzam, że cyferki nie grają. Czasami ktoś może mieć 5500, 5600, 5700, ale ma takie postacie, które po prostu niewiele robią. Tutaj natomiast są postacie, które mogą mieć mniejsze cyferki, ale robią praktycznie u każdego bardzo wiele. No dobra, poczekajmy, aż się obudzi nasz przeciwnik. Nam jeszcze zostało ataków 26, więc dobrego wyniku nie wykręcimy. Zresztą wszyscy narzekają u nas w sojuszu. Ja nie narzekam. Pykło to pykło, nie pykło to nie pykło. Mogło pójść trochę lepiej, ale nie poszło. Zobaczymy, co będzie dalej.
Porażka. Niewiele punktów zabrakło, bardzo niewiele. Chociaż no, z drugiej strony ponad 100. Puma, genialny wynik w porównaniu do drugiego. Zobaczmy, co tu było, co tu się wydarzyło. Ach, przeskoczyłem przez milion reklam. Wojna, pole bitwy. Najlepsi atakujący, no zdecydowanie Puma na początek. Potem troszkę więcej przeciwnika, góra zdecydowanie czerwona. Dół czerwono-niebieski, tu jest niewielka różnica. Tu jest czerwono, tu jest niebiesko, dlatego tak wyrównanie.
Bo się przełamywaliśmy cały czas, widzę. Natomiast co mam powiedzieć dużo? No, w skrócie, przeciwnik bardzo mocny, moim zdaniem dużo mocniejszy od nas, bo my jednak te składy swoje to mamy takie, bo powiedziałbym, że takie se, głównie jeśli chodzi o tanki. Natomiast u przeciwnika no, dużo nowych, fajnych postaci. No cóż, no byliśmy słabsi. Przyjmujemy na klatę i mam nadzieję, że kolejną wojnę w końcu, powtarzam, w końcu uda nam się wygrać, no bo jak nie my, to kto? Tym optymistycznym akcentem żegnam się z wami gorąco, życząc miłego dnia, miłego wieczoru, miłego południa. Trzymajcie się, cześć.